Na tym motorku.
<laughs> Ja pierniczę. Słuchajcie, jedziemy w dorzeczu rzeki. A ci? A ci w korycie tak, w korycie rzeki, a ci na tym motorku tam.
Właśnie się zastanawiam, jak oni jeżdżą po prostu tymi motorkami.
Jak my przejedziemy, to ja się zastanawiam. W tej wodzie.
Pięknie, gładko i przyjemnie.
No bardzo gładko i bardzo przyjemnie. My mamy jakiś super ten przeciwwodny ten autobus. Mamy autobus Łódź. Autobus Łódź. No. Wszystko lata. Nieźle. Słuchajcie, przepływamy przez rzekę autobusem. Żeby nie było. Jesteśmy w rzece. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Jedziemy. Mamy wszystkie bagaże w naszym autobusie też. Zwrócić na to uwagę. Tak. Survival tutaj mamy teraz doświadczenie.
Na to czekaliśmy chyba wszyscy.
Całe życie.
Całe życie.
Takie życie tylko w dżungli.
Cudownie. Ja bym musiała was jeszcze sfotografować, jak wy zakręcacie. Wy tak fajnie wyglądacie.
Patrzcie, my jedziemy. Gdzie my przyjeżdżamy? Aha.
Tam pojechał teraz.
Aha. No i teraz już będzie jakaś droga tam. Tak się jedzie po dżungli, słuchajcie. Boat bus.
Thank you.
Boat bus. Mamy najlepszego kierowcę.
Naprawdę.
Super. Ania, pokaż się. No, Ania ma wszystkie
Mam wszystko.
namalowane. Wszystkie. My to jesteśmy, słuchajcie, pomalowani dlatego, żeby nas przodkowie rozpoznali i jaguary nie atakowały. Tak się, to jest specjalnym owocem jest pomalowane. Nie żadnym tam sztucznym. To jest owoc z dżungli. Nie? Krzysiek?
Jeszcze raz proszę.
Tak.
Tak, no.
<laughs>